Słuchajcie, ja nie odpuściłem. Zapytałem kilku znanych celebrytów o ich rzeczy luksusowe marki, czy zdają sobie sprawę, że to jest knot za parę dolarów, a oni wydali tyle pieniędzy na gówno. A oni twierdzą, że ja się nie znam, że to jest luksus, że wyparli to w ogóle z siebie. Tak samo zapytałem się kilku znanych wokalistek, <laughs> między innymi najbardziej znaną czterdziestoletnią blondynkę, czy ona nie widzi, że zaczyna mieć usta jak e, małpa dupę, taki, taki, takie glonojada. Też się nie znam, zazdroszczę jej kariery, zazdroszczę jej wszystko i ona to widzi, że wygląda jako czterdziestolatka, jako sztos. No dobra. To samo jest, słuchajcie, z hazardem, z, z dragami, z wódą. Człowiek, to jest, powiedzieli mi psychoterapeuci, to się nazywa mechanizm iluzji i zaprzeczeń. Dlatego powtarzam wam, że jak jesteście uzależnieni od wody, od dragów, to nie jesteście uzależnieni od, czyli my tak samo jak ja brałem, od proszku, od alkoholu, od płynu, tylko od bani swojej głupiej. I jak to jest, tak samo to jest łatwe wyskoczyć z tego, jak się w to wpieprzyć. Byście nie dali wiary. I tu polecam rozmowy z psychoterapeutami, którzy wiedzą, jak tą głowę oszukiwać. Polecam wszystkim rock and roll, nie bójcie się, nie dajcie się zbajerować własnej głowie i żeby nie powstał u was mechanizm iluzji i zaprzeczeń. To wszystko jest lipa, wyjdziecie ze wszystkiego. Na razie.
Buja się po klubach.